Siema, tu Flaveron i to kolejny odcinek z Brawl Stars. <clears throat> Wczoraj miał być odcinek z FNAFa, ale nie udało się. I jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, czy dzisiaj będzie ten live, nie wiem, czy będę miał czas na to. Yy, No i tak, dzisiaj będę, yy, w ogóle podgłoszę tą grę. Dzisiaj będę yy, starał się zrobić jeszcze z jeden odcinek, bo y, już jutro wyjeżdżam na wakacje i przez dwa tygodnie nie będzie odcinków, więc spróbuję jakoś to, wiecie, zrobić, żeby te, dzisiaj trochę odcinków nagrać. Ale pa- jeszcze jedno, pamiętajcie, <clears throat> y, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się spodoba ten odcinek. I tak, mm, dzisiaj sobie powbijamy trochę, teraz sobie podbijamy trochę pucharków. A na następnym odcinku, jak bijemy teraz dużo, to w następnym odcinku jeszcze od razu wbijemy Dynamike'a. Dobra, no to bez zbędnego przedłużania gramy. W ogóle gram sobie Rose'ą, żeby wbić na niej już szesnastą rangę, bo już mało mi brakuje. Okej. Lecimy. Nie, ból. Akurat ból jest dobry na Rose'a. Tak, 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 tak. Tak. Okej. O, Nita, Nita. Okej. No. Nita, ty. Ty uciekający niedźwiedziu, głupi. Tak jest. Wreszcie. Ale dziwne, że w ogóle ona nie biła mnie. Okej. O nie! Mój pies jeszcze szczeknął w, w najlepszym momencie, zginąłem, mój pies. O. Ale jest plus dwa. Okej. Trochę to jednak ściszę. Mój pies tak nie szczeka, bo... <clears throat> A on siedzi tu w pokoju ze mną i po prostu on jak słyszy jakieś takie dźwięki dziwne, to szczeka. Więc... Dobra, jedna skrzynka jest. Druga już też, oczywiście ból już do mnie idzie. Nie, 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 nie. Ej, nie, ubiłbym go. Tak? No, o, zlagowało mi się coś. Jest. No. Ubiłem typa.
No i kolejna nie żyje. Okej. O, ból tu jest. Tu lepiej tam nie pójdę. Przecież mam pięć cubów. Więc najprawdopodobniej dałbym radę, ale no dobra. Sprawdzę te krzaki. No tu się biją. Dwa bóle. Gdzie bóle się biją, tam Rosa korzysta. Tak, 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 tak. Biorę tego bambika już. No dawaj, rusz się. A. Ja mam przewagę, bo on musi się ruszyć za chwilę, bo już do niego ten dym idzie. Nie, no uciekł mi. Hej, tak już go zabili? No to jeszcze jeden ból idzie. Chwilę sobie po kampie. O nie! No nie! Głupia Shelly. Jest plus sześć. I szesnasta ranga. Proszę bardzo. Gwiezdny żeton. I, i chyba będzie już skrzynka. Tak. Kasa. Barley. I ból. <clears throat> Okej. Okay. To lecimy dalej. Ja jeszcze tak z dwie, trzy rundki sobie zagram. Bo to będzie taki krótki odcinek, żeby sobie chwilę ponabijać pucharki. I żeby wam głównie powiedzieć, że nie będzie raczej tego live'a. Mój pies już tutaj szaleje. Tak. Dobra, nie będę lepiej się tam zbliżał do niego. Podgłoszę lekko. Dobra. Rosa zabili. O, ktoś mnie obserwuje. Pewnie. O, widziałem, że on jest online. Dobra, chwilę sobie pokampię. Albo nie, poszukam jeszcze. Może będą skrzynki. Jeszcze nie. O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No, leci, leżysz. Dobra.
Nie no. Dobra. Zagraj ponownie. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Pierwsza skrzynka. Druga skrzynka. Dobra, już leży. Już leży gościu. Nie. Zabrał mi Cuba. Dobra, ucieknę mu. Jeszcze się miałem tam tarczę. Nie no, po prostu świetnie. Dobra, niech oni się tam biją. Tak. Jest. Zaraz pójdę po tego Cuba, jak mi się trochę... Albo nie, nie pójdę, bo on już jest daleko. To Rosa widzę jest w tym krzoku. Tamtym dalej. Tu jest pewnie jeszcze dużo ludzi. Bo jeszcze osiem, co została już taka mała przestrzeń jest. Jak? Nie no. Świetnie. Zmienię sobie już <clears throat> zadymiarza, bo nie będę dużo tracić, jak będę przegrywać. Dobra, już mam tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Spoko. Wezmę sobie teraz może Rika. Okej. Tu już obok mnie jest kolcik. Dobra, już go nie ma. Tak. Mam ulta, ale nie chcę na razie go używać, na tego El Prima. Dopiero jak będę bliżej niego. O ile będę. Dobra, to sobie wezmę tę skrzynkę. Dobra. Jeszcze tamte dwie sobie wezmę.
Tak, tak. Jeszcze jedno. Okej. Straciłem trochę hapsów, ale <clears throat> przynajmniej mam już pięć cubów. A tam ktoś jest? Bo widzę, że się leczą. O nie! Penny. No. Ja! Nie no. I oczywiście kolejny raz się nie udało, zero pucharków. Jeszcze sobie jedną rundkę zrobię i będę kończyć. Sobie poza odcinkiem trochę wbiję pucharków i może na następnym będę już wbijał Dynamike'a. Okej. Tak, tak. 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 Okej. <clears throat> Okay. No, banan grał? Bo widzę, że go zabili. Banan to jest taki mój kolega. Tam widzę Mortis, którego już nie ma. Spróbuję tą Rosę ubić. Ale nie, czekajcie, tu jest Colt. Jest tutaj. No, gdzie on? Ała! Nie! Nie, szóste miejsce. Może będzie plus jeden. Jest, zgadłem. A no to jeszcze ostatnia, ostatnia rundka. Szybka. Teraz musi być winek. Tak, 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 tak. Okej. Okej. Tam ktoś siedzi, wiem o tym. O, Broken jeszcze jest. Co tam, Karl? No, to jest chyba Colt. Tak. Nie, Nita.
Wolała pójść do mnie niż do tego dymu. <clears throat> Okej. No. Czasem lepiej jest zrobić ten automatyczny strzał niż celować. Bo niektórzy mają takiego zeza, na przykład ja. O. Już tam Karl ubity. No tutaj Shelly widzę jest. No tutaj. O nie! Jest! Jest! Udało się! Jeszcze zostało tylko trzech. Nie wiem, jakim cudem mi się to udało. O nie! Tu będę teraz stać, dopóki się nie pozabijają. A później no, będę nawalać na tego Rika, bo on pewnie wygra. Albo nie, dobra, idę do walki. Świetnie. Dobra, wielkie starcie, mam ulta. O, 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 trafiłem? Jest! Jest! Mówiłem! Jest winek! No. Winek na zakończenie odcinka. Dobra. jedenaście. Yy, dobra. To to już byłby koniec. Pamiętajcie, jeśli spodobał się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mnie. Może dzisiaj jeszcze będzie odcinek, w którym będę wbijał Dynamike'a i wbijać też na kanał Furia Słodziunia, to jest moja siostra. I dobra, no to będę się... No to już będzie koniec. To nara.